Cześć, witam Was w moim krótkim poradniku, jak obrabiać filmiki, klipy ze swojego komputera. Użyjemy do tego krótkiego, prostego programu Windows Movie Maker. Tak. Z doświadczenia wiem, że dużo ludzi nagrywa swoje filmiki i nie wie, jak je obrobić, ale bardzo chciałoby je obrobić. Więc ten poradnik jest do tego, żeby Wam w tym pomóc. Więc oglądajcie, przypatrujcie się, róbcie wszystko to, co ja. Programy Windows Movie Maker. Ja osobiście nie spotkałem się z takim przypadkiem, żeby u kogoś na komputerze nie było tego programu. Zawsze jak chodziłem gdzieś sobie do kolegów, nie wiem, siadaliśmy na komputer, to zawsze był ten program, jak sprawdzałem. Ale jeżeli usunąłeś ten program albo nie masz go, to ja dam do opisu tego filmu link do pobrania, więc wszystko będzie dobrze. Nie martwcie się. Windows Movie Maker. Tak, to jest właśnie ten Windows. Przeciągamy tam jakiś głupi mały plik. Na początku tutaj, potem na oś czasu. Tutaj na początku pewnie nie będziecie widzieć, bo coś mi się spsuło, ale już przy drugiej obróbce będziecie widzieć. Więc przechodzimy do pierwszego tego etapu obróbki. Przejrzyj efekty wideo. I tak, są tu różne takie efekty jak akwarela, jasność, zmniejszenie, jasność, zwiększenie, łagodnie do środka. Chodzi w tym o to, że zmienia typ, jakoś tam jest jaśniejszy plik i tak dalej. Trzeba to też przyciągnąć. Tu jest podgląd. Tak to wygląda. Ale to jest mało przydatne. Z tego co widziałem, to mało osób z tego korzysta. Więc przejdziemy do tego bardziej przydatnego efektu. Przejrzyj przejścia wideo. I na przykład jak mamy dwa klipy na swojej osi czasu i chcemy zrobić przejście między nimi, że na przykład na drugi klip, to bardzo jest to przydatne. Wygląda to mniej więcej tak. Ja osobiście z tego korzystam. Podoba mi się to, więc też polecam wam to. I teraz przechodzimy do następnego. Utwórz tytuły lub napisy końcowe. To jest chyba najbardziej przydatne i najpopularniejsze, bo z tych filmików, które widziałem, to prawie na każdym filmiku jest tytuł na początku, na końcu, więc wygląda to mniej więcej tak. Już wyskoczyło. O. Tak to wygląda. Ale żeby jeszcze to tak upiększyć, więcej opcji. Zmień animację tytułową. Na przykład kropla farby.
Jest tu bardzo dużo tych opcji, nie będę wam wszystkich pokazywał, wy już sobie wybierzecie. Więc już można to wziąć sobie. I jeszcze więcej opcji, zmień kolor i czcionkę tekstu. Można sobie wybrać tutaj czcionkę, różne czcionki, jest ich bardzo dużo. Można sobie wybrać, więc wszystko dobrze. Tutaj też kolor liter. Ja wybieram czarny, zazwyczaj czarny wybieram. I kolor tła, załóżmy żółty. I gdy już wszystko nam odpowiada, dodaj tytuł do filmu. I to już tak zazwyczaj jest wszystko. Jeżeli wam wszystko odpowiada, wszystko obrobiliście tak jak chcieliście, to korzystamy z trzeciej części. Zakończ pracę z filmem. Zapisz na moim komputerze. Wybieramy tam jakiś tytuł naszego filmu, bla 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 bla. I gdzie teraz wybieramy, gdzie ma się zapisać nam ten filmik. Nie wiem, na przykład na pulpicie. Ja zazwyczaj na pulpicie zapisuję, bo nie muszę go szukać nigdzie. Gdy już wybierzemy, ok. Bierzemy dalej. I zaznaczamy, jest już zazwyczaj zaznaczone. Najlepsza jakość odtwarzania dla mojego komputera zalecane. Jest to przydatne, gdyż jest ładniejsza jakość, głos ładniejszy i wszystko takie typu rzeczy, więc dobrze jest to zaznaczyć. I gdy klikniemy już dalej, to się nam zacznie zapisywać tam, gdzie zapisaliśmy. I możemy to wrzucić na różnego typu sobie portale i tak dalej, gdzie tam chcecie. Mam nadzieję, że Wam się podobało, to już na tyle. I mam nadzieję, że pomogłem małej grupie ludzi. Więc do zobaczenia. Cześć.